Cześć. Dzisiaj to ja wam opowiem historię taką sprzed ćwierć wieku. Kiedyś, jak to żona mnie uleczyła. To było tak. Zachorowałem, kasłałem, gorączka, katar i tak dalej, takie duperele. I żona mówi: Mirek, idź do lekarza, nie rób jaj, bo ty w końcu się rozchorujesz na amen. No dobra, poszedłem do lekarza, chociaż ja byłem taki, do lekarza to rzadko kiedy chodzimy, ale to nieważne. <clears throat> Poszedłem do lekarza, wracam do domu i żona mówi: i co lekarz powiedział? No, mam zapalenie oskrzeli. A co przepisał? Ja mówię, no właśnie. Pocałuj mnie, kochanie, tutaj. Pocałuj mnie. Tak odpiąłem koszulę, mówię, pocałuj mnie tutaj. O, tu. No czy ty, Mirek, głupi jesteś? Ja mówię, nie, no poważnie. Powiedział, że pomoże. Powiedział, że jad żmii pomaga. Pocałuj mnie tu. Będzie dobrze. No to już <laughs> nie muszę mówić efektu końcowego, ale zaryzykowała. No, na pewno pomogło. Dobra, pamiętajcie, na zapalenie oskrzeli jad żmii. Tylko uważajcie, kogo prosicie o pomoc. To cześć, trzymcie się.